Cześć siemanko, dzisiaj Mateusz i... No. I kto jeszcze?
Nie ja.
Czyli? Nie no, weź powiedz swoją nazwę, kurde. No.
Nie no, Kamil.
Kamil. Dzisiaj będziemy nagrywać... Co? Prawdziwe życie. No i na razie zbudowaliśmy takie rzeczy. No i będziemy dalej budować. Teraz muszę najpierw zrobić. Dobra. Dobra. Kamil, budujemy dalej. Kamil będzie właśnie tutaj robił. To mi coś nie wyszło chyba, ale dobra.
Do czegoś się dokopałem.
Idę zobaczyć, czy mi się żelazo przepaliło, bo byliśmy w kopalni. No i tak. No nie wiem, no co robiliśmy, nawet zapomniałem. Tu jest kopalnia. Nie dziwcie się, dlaczego tutaj to łóżko gówniane jest. To dlatego nie mają domu. To całe drewno poszło tam. Na ten płot.
Kurde.
No, tak to jest. Idź tam zakop tą dziurę, bo mnie zdenerwuje.
Nie wiem, którędy. Moment.
Tam drugą stronę. Gdzie ten poleciał?
Którędy? Tu.
Gdzie? Gdzie ty poleciałeś? Nie tu. Ałaj. Tam zabijesz mnie. Nie żartuję, nie zabijesz mnie.
Tak, idę do
Chodź tutaj, widzisz mnie?
Kurwa, nie widzę. Dobra, idę.
<laughs> Ale drewno.
No tak mam.
Dobra, idziemy.
Idę.
Dobra, bo wy się tutaj za mną...
Idź zamurową tą dziurę.
Co? Dobra, nie, dobra.
Idę zamurować dziurę.
To jest jedno drzewo, tam jest drugie drzewo, które posadziłem.
Gdzie jest to drzewo? Nie ma.
Się nie dziwię. Trzeba budować...
Jedzenie! Mam coś na jedzenie.
Może coś poczytujemy, ale lepiej nie. Ała. No i teraz właśnie tyle drzewo.
Kurde, znowu bym wpadł do dziury.
Co?
Znowu bym wpadł. Rób mi łopatę.
Dlaczego ja?
No bo rób, bo ja nie mam kamienia.
Co ja mam zrobić, ale... Dobra. Dlaczego ja? Dobra.
Tnij drzewo.
To tnij, bo ja nie mam czym.
Ja też. Ręką.
Daj tą łopatę. Po co mi tu zasadziłeś te drzewa, jak ja tu niszczę?
Ale tak sobie.
To tak sobie nie stawiaj.
Tak jest z tym kamieniem. Zmieniam ci zbudować, bo zapomniałem. Ale żartuję. Wiem, co miałem ci zbudować. Szukamy, szukamy. Nie, z tego nie. Z kamienia miałem zbudować. O no, o no. Gierka.